Witam. Dzisiaj pokażę Wam wymiana filtra kabinowego w Mitsubishi ASX. Otwieramy sobie schowek. Musimy go tutaj odbezpieczyć, tak. O, pyk z jednej strony, pyk z drugiej strony. I tutaj mamy filtr. Poczekajcie, muszę go troszkę może przytrzymać nogą, żeby nie wyleciało. Nic. I tutaj mamy taką zakładeczkę. Otwieramy. Wyciągamy stary filtr. Proszę bardzo. Zobaczcie, data 21.06.2018. Mamy rok luty 25. Podobno w ASO wymieniają filtry. Zobaczcie, czy to był wymieniony filtr. Tutaj mamy nowy, proszę. Czyściutki, ładny, papierowy, zwykły. Pierwszy raz się spotkałem z filtrem Made in Morocco. Nie, chyba powinno być Maroko, ale pewnie produkowany w Chinach i się chyba troszkę przejęzyczyli. Swoją drogą powiem Wam, że auto jest tak skonstruowane, jakby było w Chinach. Zobaczcie, ten filtr w ogóle tam widać. Nie wiem, czy go widać tam. O, zobaczcie. Tam widać filtr normalnie. Tamtędy teoretycznie wlatuje też powietrze. No ale trudno. No i co? I robimy teraz pyk. Do góry, zaczaśnięte, zamykamy. I po robocie. Cześć, dzięki wszystkim. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się.